Binti nadal nie widzi zbyt ostro. Znalazła sutek. Ale bez mleka. To babcia. Taji szybko wyprowadza ją z błędu. Wie, że jeśli mała zaraz nie znajdzie matki, nie pożyje długo. Taji jest twarda, ale nie okrutna. Pomaga wnuczce wstać. I popycha ją we właściwą stronę. Binti w końcu znajduje matkę i posila się pierwszy raz. Najbliższe miesiące będą trudne. Taji musi przewodzić rodzinie, ale też pilnować Binti, bo Kike dopiero uczy się macierzyństwa. Binti może wyrosnąć na przywódczynię grupy, ale na razie musi po prostu przeżyć. Sawanna po zmroku to całkiem inny świat. Binti zaczyna się rozeznawać w swoich wyostrzonych zmysłach. Dzięki węchowi nie zgubi matki w ciemności.
Wrażliwa trąba wyczuwa fakturę gałęzi. A wielkie uszy słyszą naprawdę świetnie. Taji zmusza rodzinę do marszu. Tak ogromne zwierzęta muszą się często posilać. Lecz w mroku czyha zagrożenie. Taji trzyma stado razem. Lwy nie będą tracić sił na taką wielką, szarą masę. Ale inni widzą tu okazję. Binti wyczuła obcy zapach. Dorosłe od razu go poznają. Jedna hiena nie jest dla nich groźna. Ale hieny nie chodzą w pojedynkę. W tym stadzie jest wiele głodnych osobników. Słoniątko byłoby doskonałym łupem. Taji robi krok wstecz. Stado otacza jej wnuczkę. Hieny podchodzą ze wszystkich stron. Słonie wpadają w panikę. Kike i Binti zostały rozdzielone i okrążone. Taji walczy wraz z pozostałymi, nieświadoma tego, co grozi Kike i Binti. Binti instynktownie chroni się pod brzuchem matki. Ale to schronienie jest w ruchu.
Kike opędza się od hien. Wzywa pomocy. Taji biegnie jej na odsiecz. Nawołuje do odwrotu w las. A sama rozpędza napastników. Binti nie nadąża za stadem. Poganiając rodzinę, Taji straciła wnuczkę z oczu. Hieny gromadzą się wokół czegoś. Krzyk Binti jest dla Taji sygnałem do walki. Taji i Kike wspólnie ratują słoniątko. Binti jest wyczerpana, ale żywa.
Teraz boi się nieznajomych. Ale pawiany są pomocnymi sąsiadami. Orzechy arekowe to pyszne śniadanie dla zmęczonych walką. Kike stała się bardziej uważna. Po ostatniej nocy trzyma córkę blisko.